Kiedy wyszliśmy z portalu, Wojna zaczął biec, a pozostała trójka tych debili poleciała za nim. Nikt się nawet nie odwrócił. Nie ukrywam, zrobiło mi się trochę przykro, że wszyscy nagle o mnie zapomnieli, ale chyba powinnam się cieszyć, że w ogóle uszłam z życiem. Już wtedy żałowałam, że wzięłam to zlecenie. Zamień się w małą rybkę, pojedź z jeźdźcami do Afryki i zajeb Jana, jak już go znajdą. Brzmi super łatwo, he? Szkoda tylko, że twój cel cię przejrzał, a jeźdźcy rozpętali małą afrykańską wojnę, a ty w całym zamieszaniu dałaś im się pokonać. Brawo, kurwa. Brawo. Mówienie do siebie było chyba pozostałością po tak długim czasie spędzonym na jebanej pustyni. Co teraz robić? Śledzić jeźdźców? Schować się w jednym ze swoich burdeli i liczyć na to, że matka zapomni, że ma mnie zajebać? Albo, najgłupsza opcja, pomóc jeźdźcom i mię pokonać, żeby nie spędzić reszty nieskończoności oglądając się za siebie? Na razie postanowiłam wybrać opcję numer 1 i powolutku ruszyłam za tymi lecącymi na złamanie karku zjebami. Wtedy zauważyłam, że Wojna w biegu upuścił swój telefon i nieświadomy swojej straty poleciał dalej. Oczywiście go podniosłam, no co miałam zrobić? Niestety był rozładowany, więc chuja mi to dało. Nagle padł na mnie wielki cień. Co jest? Zamarłam i powoli podniosłam głowę. Nade mną stał gigantyczny wilczur wielkości autobusu i niepokojąco szczerzył zęby. Dobry piesek, zaczęłam, odsuwając się do tyłu.
Jestem Fenrir.
Wyjaśnił piesek.
Widziałem, że przybyłaś tu z jeźdźcami. Kim jesteś i czemu cię ze sobą zabrali?
Jestem Afrodyta, bogini seksu, przedstawiłam się. I czegoś, co śmiertelnicy nazywają miłością. Podobno istnieje. Fenrir parsknął.
Niech zgadnę. Zaraza cię tu sprowadził.
W pewnym sensie, kontynuowałam coraz śmielej. Został w Afryce. Podobno miał jakieś sprawy do załatwienia czy coś. Czemu nie wyszedłeś im na powitanie? Będą cię szukać.
Wiem. Po prostu nie chcę być przy tym, jak wojna zrozumie, co się stało pod jego nieobecność. Poczekam, aż sytuacja trochę się uspokoi i dopiero wrócę. A jaki jest twój plan? Masz jakąś miejscówkę, w której się zaszyjesz, czy będziesz dalej kręcić się z jeźdźcami?
Uśmiechnęłam się szeroko. W sumie to mam jedną czy dwie miejscówki. Przez kolejne 3 tygodnie zamieszkaliśmy z Fenrirem w jednym z moich burdeli. Bałam się wracać na Olimp albo uciekać do Hadesu, bo władca podziemi podobno trzymał z chrześcijańskim panteonem. Fenrir stwierdził, że w sumie to mu się niezbyt śpieszy wracać do jeźdźców. Chyba naprawdę spodobało mu się życie w domu uciech. Dni mijały, a ja cały czas zastanawiałam się, co robić. Jakieś decyzje musiały zostać podjęte. Nie mogłam chować się w nieskończoność. Może już lepiej było się pokazać i ryzykować natychmiastowy zgon za niewykonanie roboty?
Pewnego dnia przypomniałam sobie o telefonie wojny i wreszcie podłączyłam go do ładowarki. Na szczęście nie miał żadnej blokady i po odpaleniu moim oczom ukazała się setka powiadomień o nieodebranych połączeniach od zarazy. Co do kurwy? Mruknęłam i usiłowałam wejść w wiadomości, ale wtedy telefon zadzwonił. Był to oczywiście Zaraza, któremu wciąż najwyraźniej się nudziło. Halo? Odebrałam bez chwili wahania.
Nie jesteś wojną.
Stwierdził błyskotliwie.
Afrodyta?
Bingo! Znalazłam fona twojego brata. Wybacz.
Przecież kazałem im cię zamknąć.
Nie posłuchali i chyba całkowicie o mnie zapomnieli. Uśmiechnęłam się. Jak tam zabawy w Afryce?
Bosko. Słuchaj, to głupie, ale wiem, że teraz pewnie stałaś się jej celem numer jeden. Czy nie chcesz może pomóc nam w pokonaniu Maryi?
Spytał nieśmiało. Zabrzmiało to naprawdę uroczo.
Nie zabiłaś Jana, więc teraz ona poluje na ciebie. Mam rację?
Może. Co konkretnie mam zrobić?
Wszystko zaplanowałem. Musisz po prostu.
I zaczął mówić, i mówić, i mówić, i mówić. A kiedy skończył, na moje usta cisnęło się tylko jedno pytanie. Ale ty tak kurwa serio? Mówił serio. Następną godzinę spędziłam wydzwaniając do pozostałych greckich bogów, którzy mieli mnie wesprzeć w tej absurdalnej misji. Następnego dnia pod moim burdelem stanęli Hermes, Atena i Chronos. No i oczywiście Fenrir, który w końcu dostał okazję wyruszenia na jakąś ciekawą przygodę.
Więc...
Zaczął Hermes.
Możesz nam powiedzieć, ale tak na serio, po co nas tu sprowadziłaś?
Zaraza ma plan, jak pokonać Maryję, wyjaśniłam. Potrzebujemy tylko jednej rzeczy.
Wielkiego kutasa!
Odpowiedział Fenrir. Dokładnie tak, przytaknęłam z najpoważniejszą miną, na jaką było mnie stać. Wielkiego kutasa, powtórzyła Atena. Wielkiego kutasa, potwierdziłam.
Ale tak dosłownie?
Dopytywał się dalej jednoręki Chronos.
To jakaś metafora?
Nie.
Czyli wielki kutas.
Tak.
Do pokonania Maryi.
Tak. Hermes westchnął.
Okej, to wszystko brzmi jak naprawdę chujowy żart, ale jak wygląda plan? Po co jesteśmy potrzebni my i skąd chcesz wytrzasnąć wielkiego kutasa?
Już mówię, uśmiechnęłam się. Kojarzycie Kronosa, nie? Tak, tego kurewsko wielkiego tytana. Nie mów, że... zaczęła Atena. Jep, dokładnie tak. Tydzień później byliśmy już w drodze do najmroczniejszej części całego Hadesu, w której pogrzebany był tytan. Dzięki Bogom, że mieliśmy Fenrira. Podróż na jego grzbiecie była nie dość, że szybka, to i całkiem wygodna. Błądziliśmy po tych upiornych jaskiniach przez naprawdę długi czas, aż w końcu przestałam nawet analizować, jak długo tam już siedzimy.
O kurwa!
Stwierdził w pewnym momencie Chronos.
Chyba o kimś zapomnieliśmy.
Drogę zagrodziło nam ogromne cielsko trzygłowego psa. Cerber we własnej osobie usiłował powstrzymać nas przed zapuszczeniem się w najmroczniejsze odmęty królestwa jego pana.
Fenrir? Spytałam oszołomiona. Możesz mu powiedzieć, żeby nas przepuścił?
Spróbuję.
Odpowiedział nasz zwierzak.
Ej, ty, chuju. Tak ty. Przepuść nas albo dostanie...
W tym momencie Fenrir wyrwał kopniaka na pysk i poleciał do tyłu, rozsypując nas po całej jaskini. Westchnęłam zrezygnowana i wyciągnęłam swój sztylet. Był kilkadziesiąt razy za mały, ale przynajmniej nie czułam się tak bezbronna. Atena powoli wyczołgała się z kupy gruzu, ściskając w rękach swoją włócznię, a Hermes uniósł się do góry na swoich skrzydlatych skrzydłach.
Podzielmy się rolami.
Stwierdził Kronos.
Niech Hermes zajmie się jedną głową, Atena drugą, a ty, Afrodyto, trzecią. A ty?
Spytał Hermes, wznosząc się coraz wyżej.
Ja jestem inwalidą. Ten wyjazd jest dla mnie czysto rekreacyjny.
Hermes zanurkował i uniósł mnie do góry. Teraz! Krzyknęłam i zeskoczyłam prosto na psi łeb. Kurewsko ostre zęby musnęły odlatującego Hermesa dosłownie o pół metra. Rozejrzałam się wokół. Stałam na czubku głowy potwora tuż obok jego prawego ucha. Gdzie najlepiej uderzyć, żeby sprowokować największe obrażenia? Oko? A może próbować jakoś wiercić się w czaszkę? Stwór wstrząsnął łbami, ale na szczęście trzymałam się wystarczająco mocno. Dopiero wtedy dostrzegłam, że sąsiednia głowa się mną zainteresowała. Ciemno-czerwone ślepia mierzyły mnie niezbyt przyjemnym spojrzeniem. Wiedziałam, że szykuje się do ataku, więc zanim do czegokolwiek doszło, wybiłam się jak najwyżej w powietrze. Paszcza wielkiego psa rzuciła się do przodu i z ogromnym impetem wgryzła się w jedną z jego trzech czaszek. To się nazywa autodestrukcja. Zanim zdradliwa głowa zdążyła wyszarpnąć się zębami ze swojej siostry, usłyszałam krzyk Hermesa.
Celuj między oczy!
A w moją stronę poszybowała włócznia Ateny. Bez wahania chwyciłam ją w locie i z całej siły wbiłam ją Cerberowi w środek czoła. Drugi łeb został oficjalnie pokonany i opadł bezwładnie na dół, pozostawiając po sobie krwawy ślad na futrze monstrum. Ostatnia głowa, ta po lewej, była najwyraźniej nieźle przerażona i zanim w ogóle zdążyłam do niej doskoczyć, zaczęła trząść się w konwulsjach. Możecie przejść, przepraszam, przepraszam, załkał piesek, a nam wszystkim zrobiło się go mimo wszystko trochę szkoda.
Pizda!
Wyśmiał go Fenrir, kiedy wróciliśmy na jego grzbiet i ruszyliśmy w dalszą drogę. Wreszcie dotarliśmy. Pod nami rozciągała się czarna jak nocne niebo otchłań. Jechaliśmy wzdłuż krawędzi tego dziwnego kanionu i bacznie przyglądaliśmy się otoczeniu. Gdzieś tam na dole był Kronos i jego wielki kutas.
Dotarliśmy do Tartaru.
Szepnął Chronos.
Wiecie, że odległość Tartaru od Hadesu jest równa odległości między niebem a ziemią? Właśnie wyszliśmy na jebaną orbitę. Słyszycie to?
Powiedział nagle Hermes.
Jakby coś staczało się z góry nad nami.
W tym momencie z półki skalnej nad naszymi głowami spadł gigantyczny głaz. Po chwili ciszy, której potrzebowaliśmy na uświadomienie sobie, że właśnie uniknęliśmy śmierci spod wielkiego kamienia, wygrzebała się umięśniona sylwetka.
Kurwa!
Wydarła się tajemnicza postać.
Tym razem jak chuj się uda, no!
Spojrzeliśmy na siebie porozumiewawczo. Był to oczywiście Syzyf, który po raz kolejny rozpoczął żmudny proces wtaczania na górę swojego kamyczka. Dopiero po dobrych paru minutach nas zauważył i uniósł rękę, żeby nam pomachać. Ale wtedy głaz, który za sobą ciągnął, wyślizgnął mu się z drugiej ręki i zaczął staczać się z powrotem na dół, by po chwili spaść prosto w otchłań.
Gdzie kurwa idziesz?
Wystękał Syzyf i rzucił się w przepaść za swoim ukochanym kawałkiem skały. Mogliśmy go zapytać, czy nie widział gdzieś Kronosa, westchnęła Atena. Mam już dość tego pojebanego miejsca. Czemu w ogóle słuchamy się zarazy?
Bo przeważnie ma rację.
Odparł Hermes.
Zresztą nam wszystkim zależy, żeby pozbyć się Maryi. Suka jest zbyt nieobliczalna. Ale może istnieje prostszy sposób na poradzenie sobie z nią niż odcinanie kutasa staremu tytanowi.
Wtrącił się Chronos. Nagle wszystko się zatrzęsło. Półki skalne nad naszymi głowami zaczęły się kruszyć i z głośnym hukiem odsuwać w głąb zbocza. Większe głazy toczyły się we wszystkie strony i zasypywały całe otoczenie swoimi kruszącymi się odłamkami. Jebane trzęsienie ziemi? Wrzasnęłam, usiłując przekrzyczeć huk walących się gór.
Nie.
Odparł Fenrir.
Znaleźliśmy Kronosa.
Wtedy do nas dotarło. Podziemne góry, które wystawały z Tartaru, nie były w istocie zwykłymi kamykami. Przez cały czas wędrowaliśmy po ramieniu naszego tytana. Ogrom jego ciała był zbyt duży, by dało się dostrzec jego pełną sylwetkę w tych ciemnościach. Jedyne, co widzieliśmy, to nasze otoczenie, nadgarstek i dłoń giganta. Zaczęliśmy spadać. W tym straszliwym hałasie słyszałam tylko przeraźliwy krzyk Chronosa, który kurczowo trzymał się bezradnego Fenrira. Uderzyliśmy po drodze w jakąś skałę. Coś odbiło mi się o udo, a kiedy w końcu rąbnęliśmy o stały grunt, prawie straciłam przytomność. Kiedy otarłam oczy kawałkiem koszuli, zauważyłam przed sobą dwa ogromne pulsujące kryształy, przypominające oczy.
Czego tu szukacie?
Ryknął Kronos i wyszczerzył do nas swoje ostre, kamienne zęby, złożone ze stalagmitów i stalaktytów.
Naprawdę nie wiem, czy chcesz wiedzieć.
Odparł Hermes, usiłując nastawić sobie złamaną nogę.